Kiedy pytamy, co dla nas znaczy życie Maryi, co dla nas znaczy niepokalane poczęcie, wniebowzięcie, możemy utknąć tylko na pobożności. Czyli zobaczyć, oto Maryja Królowa, jej się należy cześć, jej się należą kwiaty, jej się należy uwielbienie i tak dalej. Podczas gdy najpierw mamy zobaczyć, co Bóg dokonał w Maryi. Tak jak jej zapragnął przed wiekami, tak samo mnie zapragnął przed wiekami. Dla niej miał plan i dla mnie ma plan. Dzisiaj szczególnie, kiedy wielu ludzi słyszy nawet od swoich rodziców, nie chciałam, żebyś się urodził. Albo nawet jeśli wprost tego nie słyszy, to kiedy odchodzi ojciec albo ojca w ogóle nie zna, to sam przyjmuje często taką wersję. Ojciec mnie nie chciał, a czasem matka mnie nie chciała. Wziąłem się znikąd, wziąłem się niepotrzebnie. Tutaj Bóg daje mi zapewnienie, wziąłeś się z miłości, bo ja ciebie zechciałem, nawet jeśli to poczęcie było z gwałtu. Bóg mnie chciał, Bóg mnie zapragnął przed wiekami. Mówi Bóg w Izajaszu, oto wyryłem cię na obu dłoniach. Choćby cię zapomnieli ojciec twój i matka, ja nie zapomnę o tobie. Wyryłem cię na obu dłoniach, mam cię tutaj przed oczami. Nigdy nie znikasz z moich oczu. Zechciałem cię, upragnąłem ciebie, powołałem cię do życia i nie powołałem cię po nic. Znowu, kiedy dzisiaj człowiek mówi, czy moje życie ma sens? Jest pewne, że ma. Jest pewne, że jestem godny, że jestem dobry, bo Bóg nie stwarza byle czego. Bóg stwarza piękno, Bóg stwarza dobro, a więc mnie stworzył pięknym i dobrym i ma dla mnie plan. Ja mogę mieć kłopot, żeby znaleźć ten plan, żeby go odczytać, ale on jest. I moje życie ma sens. Ono jest potrzebne dla mnie, dla innych, dla świata.
Tylko mam ten sens odnaleźć. To mi mówi Niepokalane Poczęcie. Bóg przygotował Maryję, aby mogła wypełnić plan. I we mnie też złożył dary. Złożył w moim DNA, w moim genotypie, ale złożył też w tym wszystkim, co się działo. W tych osobach, które mnie poprzedziły, w moich przodkach, w moim środowisku życia. Te rzeczy, które się działy, były po coś. Czasem dostrzegamy po 20 latach, po 30 latach, że jakieś wydarzenie zmieniło moje życie, ale to po iluś latach. Albo że ono było mi potrzebne do czegoś za ileś lat, ale to widać dopiero z perspektywy. I kiedy żyję z dnia na dzień, czasem mogę stawać i mówić: Boże, dlaczego tak ciężko? Dlaczego żona mnie nie rozumie, dzieci się buntują, a już o teściowej lepiej nie wspominać. Dlaczego? Podczas gdy jeśli patrzę na całą historię moją, to u końca zobaczę jej sens. Zobaczę, jak te puzzle składają się w obraz. Bóg mnie prowadzi, tak jak prowadził Maryję. A więc ona nasłuchuje teraźniejszości, nasłuchuje tego, co się dzieje. Pan Bóg daje mi znaki w moim życiu. Daje mi znaki przez ludzi, przez wydarzenia, ale mam nasłuchiwać, mam rozważać w moim sercu, mam rozważać Słowo Boga, które jest mi dane, spisane, ale też które mi daje moja żona, moje dziecko, mój przełożony, mój podwładny. Daje mi słowo, czasem daje wydarzenie i mam je rozważać. Dzisiaj to oczywiście strasznie trudne, bo mamy taką ilość wydarzeń i bodźców, że wydaje się, że nie nadążamy ich rozważać, że jakby nieustannie spożywamy, a nie ma czasu, żeby to strawić. No ale to znowu jest nauka od Maryi, że ona większość czasu żyje jakby w samotności, w ciszy. Teraz ja potrzebuję takiej ciszy. Potrzebuję ciszy na rozważanie słowa, na nasłuchiwanie.